Cześć, witamy Was bardzo serdecznie z naszego zaplecza olsztyńskiego salonu, już dwudziestego trzeciego w Polsce. No i co, mamy drugiego kwietnia, właśnie zakończyliśmy nasz event, który toczył się pod hasłem Wielkie Otwarcie. Na początku chcieliśmy Wam bardzo, bardzo wszystkim podziękować za obecność, bo kilkaset osób odwiedziło nasz salon, a przed samym otwarciem, czyli przed godziną dziewiątą, właściwie już od ósmej trzydzieści zbierały się pierwsze osoby, żeby ustawić się w kolejce. Jest nam niezmiernie miło. Promocje właściwie znakomicie się sprawdziły, przede wszystkim powerbanki Lenovo za dziewiętnaście złotych zrobiły furorę, bo sprzedaliśmy kilkaset sztuk. Ale oprócz tego mieliśmy też dla Was dedykowaną strefę gamingową, którą przygotowaliśmy razem z Acerem, Predatorem i z Honorem. No i tam odbywał się turniej w C S A, gdzie również pojawiła się spora, spora grupa miłośników gamingu. Jeżeli chcecie sprawdzić, gdzie pojawimy się z następnym eventem, śledźcie nas na Facebooku, na Twitterze i na Instagramie. Przyjedziemy do Was i zrobimy kolejny event, na którym się wszyscy razem będziemy super bawić. Trzymajcie się, pozdrawiamy z Olsztyna.